Dzisiaj mamy czwartek, 30 maja 2019 roku. Jedziemy w tej chwili do klienta. Jeszcze dzisiaj mamy załadunek drzwi i wyruszamy do Warszawy. A jest godzina... Która?
12:13.
12:13. Mamy sporo dzisiaj jeszcze do zrobienia. Zapraszam na kolejnego vloga. Dzień dobry. Witajcie, nazywam się Marcin Kubicki. Jesteśmy w drodze do Warszawy. Jest godzina 19 i jedziemy do Warszawy. Mamy jeszcze jakieś 3 godziny. Także na wariata trochę. Jedziemy około 22. U pewnej osoby, którą być może niektórzy będą kojarzyli i być może dzisiaj ją zobaczycie. Trochę się pola spóźnimy, ponieważ musieliśmy jeszcze troszkę zjeść po drodze.
Oczywiście w miłym towarzystwie.
Jesteśmy już w Warszawie. Jest ciemno. 22:33. Mamy w planach jeszcze wnieść dzisiaj drzwi, ale czy na pewno to zrobimy? Tego jeszcze nie wiem. Ale taki jest plan. Właśnie sobie uświadomiłem, że mamy bardzo, bardzo brudną szybę. I prawdopodobnie dosyć kiepsko widać przez tą szybę, przez ten telefon. Co zrobić? Musimy się dosyć mocno spieszyć, ponieważ tam coś pracownicy na nas czekają i mają dać nam klucze od mieszkania, żebyśmy mogli też tam przenocować w mieszkaniu, w którym będziemy montować. To jest wielkim plusem, ponieważ nie będziemy musieli płacić za hotel. I z tego niezmiernie jestem zadowolony.
Szukamy miejsca i to jest chyba tutaj. Oczywiście nie podjechaliśmy pod ten adres i musieliśmy jeszcze raz bić w nawigacji adres i jechać w inne miejsce.
Za 500 metrów skręć w lewo.
Przyjechaliśmy, jest godzina... Która to jest?
23.
No prawie 23. I postanowiliśmy, że jeszcze dzisiaj wniesiemy te drzwi, być może nawet je rozpakujemy, aby jutro jak najszybciej skończyć i zrobić kolejne pomiary w Warszawie, ponieważ mamy ich dosyć sporo, więc mamy co robić, żeby w sobotę tutaj nie zostać.
Damy radę.
Nie?
Masz możliwość?
Wnieśliśmy już wszystkie drzwi. Jeszcze chcemy dzisiaj rozpakować i powstawiać we wnęki. Być może nawet zapionujemy jedną stronę. Zobaczymy, na ile nam sił starczy. Bynajmniej chcemy jutro też w miarę wcześniej wstać i ogarnąć to jak najszybciej, ponieważ jutro mamy tyle pomiarów, tyle spotkań, a chciałbym jeszcze w piątek wrócić do domu, aby w sobotę spędzić dzień z rodziną. Do dzieła. Pół do pierwszej i mamy wstawione drzwi. Oprócz jednej, bo trzeba przyciąć opaska, jest zbyt późno, żeby ciąć, więc zostawimy to na jutro. I za chwilę kończymy.
Daliśmy radę, zrobiliśmy. Idziemy już spać. Także dziękuję, że obejrzałeś ten odcinek. Taki mały morał dzisiejszego odcinka to sprawdzaj dokładnie nawigację, co wpisałeś, aby szybciej dojechać do celu. Tak. Dobranoc.